Nie ma się co wzajemnie straszyć, ale nie ma też co ukrywać, że Białoruś z każdym dniem jest coraz bardziej zaangażowana w napaść rosyjską na Ukrainę. W tej chwili trwa przerzut oficjalnie dziewięciu tysięcy żołnierzy rosyjskich na granicę białorusko-ukraińską. Wraz z nimi dwieście transporterów, sto siedemdziesiąt czołgów i tak dalej, i tak dalej. W Białorusi trwa cicha mobilizacja żołnierzy. Jednocześnie propaganda Łukaszenki rozpoczęła wojnę propagandową, strasząc Białorusinów agresją ze strony Ukrainy, Polski i innych krajów natowskich. W Grodnie kilka dni temu odbyła się demonstracja, rzecz jasna zorganizowana przez władze, w czasie której obywatele mieli wyrażać swoją troskę i strach przed agresją polską na Białoruś. Dyktator Łukaszenka dotąd lawirował, nie angażując swojej własnej armii w napaść na Ukrainę, ale to z terytorium Białorusi odbywały się i odbywają się ataki na Ukrainę. Tym samym Białoruś jest krajem agresorem, po którym dzisiaj niestety należy spodziewać się wszystkiego. Także inne kraje już otwarcie wspierają Putina. Rosji kończą się zapasy rakiet i pocisków. Ostatnie dni, jak wiemy, to setki ataków na Ukrainę, na ukraińskie miasta z, użycie, z użyciem irańskich dronów Shahid. Teraz Rosja ma także kupić w Iranie pociski dalekiego zasięgu. Jedyny plus tej sytuacji jest taki, że do akcji włączają się inne kraje, które dotąd unikały wspomagania Ukrainy. Politycy Izraela nie mogą bezczynnie patrzeć na wejście Iranu do tej wojny. Stąd też deklaracja, zapowiedź, że Izrael wesprze Ukrainę swoimi sprawdzonymi systemami obrony przeciwlotniczej. Po ośmiu miesiącach od napaści Rosji na Ukrainę ta wojna zatacza coraz szersze kręgi. Niestety.